Dzwoneczki!
Subuj to, subuj to, subuj to.
Lekki chyba cringe.
Witam was serdecznie, kochani, na kolejnym vlogu. Jak słyszeliście po tej badziewnej melodyjce, <laughs> którą zagrał sobie divix odnośnie subskrybowania, dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem niezwykłym i specjalnym. <laughs> Rzekłbym nawet specjalnej troski. Z tego względu, że dzisiaj popełnimy lekki kurwa cringe. <laughs> Zapraszam!
Crackhouse Cartel.
Za to, co się dzieje na naszym nowym kanale, za to, co działo się na starym kanale, za hype pod produkcjami, które robimy dla innych artystów. Serdeczne dzięki, a podziękujemy wam prezentami, rozdajemy prezenty, słuchajcie. Dzisiaj rozdamy 3 pakiety prezentów, o których opowiedzą nasi goście. Słuchajcie, ze śnieżnej Laponii, skromniutko na saneczkach przyjechał do nas mały skrzacik Kodak! Skrzat! Brawo dla niego! How you feel, my friend? You like Poland? Polska.
Sypie pierwszy śnieg, you know, man?
Sypie pierwszy śnieg, zna polskie kolendy, brawo! Mamy też gwoździa programu. Jest to postać ikoniczna, bardzo charyzmatyczna, lekko opasła i na pewno patologiczna, moi drodzy. Pamiętacie taką piosenkę jak Saint Trappa? Saint Trappa? Saint Trappa? <laughs> Moi drodzy, Saint Trappa is here! Święty Saint Trappa!
Saint Trappa, Saint Trappa, Saint Trappa, Saint Trappa. Saint Trappa przynosi mi
Lekki kurwa cringe!
Tak, Śnieżynko, co można sobie? Bo święty Mikołaj ma pełną torbę.
Crackhouse Cartel.
I Mikołaj jeszcze ma...
Pozdrawiam wszystkich waszych fanów, moich fanów i pozdrawiam wszystkich dobrych ludzi.
Wszystkich.
Mamy Mikołaja, Saint Choppa jest z nami. Saint Choppa jest w ogóle w gang shit, you know, it's gang affiliated, man, if you know what I mean. Saint Choppa is blood, man.
Blood!
Saint Choppa is a fucking blood, man.
On chyba się do mnie pruje.
You know, talk about shit, man.
Słuchaj, mam nadzieję, że byłyście grzeczne i nie latałyście nosem w zaspę. Jak Mikołaj. Słuchajcie, mamy dla was 3 pakiety. Żeby je zgarnąć, musicie napisać jakiś kreatywny komentarz pod tym filmem.
Im bardziej kreatywny, tym lepszy, bo lepiej zauważalny dla nas.
Tak.
My wybierzemy sobie drogą losowania.
Losowania, ale też za kreatywność masz szansę przeniknąć do finału.
Tak, tak. Każda z tych trzech osób, które wybierzemy, otrzyma od Saint Trappa jeden taki wór.
W jednym worze znajdują się płyty.
Co to za płyty, Mikołaju?
O!
Pokaż mi, co to za płyty.
Nie wiem, nie wiem.
Co to za płyty?
Let's see.
Jakieś nielegalne źródło.
Oj, to chyba jakaś niespodzianka.
Legendarny album poznańskiego rapera, czerwonacko-poznańskiego rapera oraz knurówskiego króla disco polo.
Króla prawdziwego trapu, a nie chałtury jak bandura, czyli album Kartel. Jest to klasyczny dla nas album. Słuchajcie, na serio, bo to jest album z 2018 roku, wtedy go wypuściliśmy. To jest w sumie pierwszy taki album, po którym gdzieś tam wypłynęliśmy. Zawiera między innymi takie hity jak, słuchajcie, 500 euro. Że fajne dupy mają łatwiej, bo nie zawsze.
Na stopie tylko biały Adidas.
Phoenix,
Odradzam się jak Feniks, ale każdej dupie. Zaczyna się nowy dzień, wstaję z popiołu, by żyć. Nawet gdy padasz już znów, każda porażka prowadzi na szczyt.
Las Vegas Parano,
Widzę od tir, gdy wstajesz rano. Tonik i Las Vegas Parano.
Gucci Louis Polo Prada.
Więcej już kebaba się chyba nie spełniło.
Słuchajcie, powiem wam tak, troszkę z tym kebabem kłamał. Słuchajcie, i to jest album, który nagraliśmy w duecie i razem z Divixem wyprodukowaliśmy bity. Między innymi znajdują się też tu bonus tracki Bandura Fit Pokora, pozdro Pokora, Blackjack. A jest to pierwsza nuta, która nam tak wystrzeliła.
Dokładnie.
Ile to miało na początku, jak to wjechało?
30 tysięcy chyba po tygodniu, coś takiego.
No, gdzieś tak to z 30 koła zrobiło, jakoś tak.
I pamiętam, budzę się pewnego dnia, przecieram moje zarobiałe oczy, bo grałem pewnie do 5 rano.
<laughs>
Wchodzę, a tam 100 koła.
Tej, dzwoni do mnie.
Myślę, co jest?
Siema, Michu, tej, tyś na tego Blackjacka kupił jakieś wyświetlenia?
Tak.
Ja mówię, nie, no co ty, ale stary, widzę, że to jakoś wystrzeliło. <laughs> Miałem się spytać o to samo.
No.
A generalnie nigdy tak nie oszukiwaliśmy, nawet jak kiedyś jeszcze można było, nie?
Tak było.
Były takie aukcje, że kup tam, nie wiem, milion wyświetleń za ileś tam.
Tak, były. Do Emirat i okazało się, że Boxdel, którego serdecznie...
Mikołaj jest alkoholikiem. <laughs> Taka prawda. Wywaliło mu bęben od kodeiny.
Kalgon na ten bęben już nie pomaga.
<laughs>
Wracając, okazało się, że Boxdel wrzucił urywek tego...
Wykorzystał do filmu.
Tak, do filmu, kawałek tej nuty.
Tak. I w opisie tego filmu zaznaczył, że tam tak, dał link, że nawet nie chyba, nawet napisał, że jest to tam Bandura, Fit Pokora, Blackjack.
Tak, dał link. No tak. Stary, ja pamiętam jak Hype, ten żółw cały, co ma ten swój profil z hip-hop nigdy stop, tak dalej, jak oni mi wbijali, kora, bandura, to jest rura, bandura, bandura, wjechał Blackjack.
Co? No. Dobrze mówili. <laughs>
<laughs> Tak, wjechał Blackjack i nagle, o, w końcu coś dobrego, ale petarda numer i zaczęli sobie udostępniać.
Dobrze. Brawo dla Hype'a! Ale przede wszystkim brawo dla Boxdela!
I jeszcze jedna rzecz co do tego albumu. Jest tutaj ile? Raz, dwa, trzy, 12 numerów. Do każdego powstał klip. Tak to się robi.
To wkładamy oficjalnie do worka.
Dobra.
Proszę bardzo.
Ląduję w woreczku, proszę.
Mam wór, a w nim prezentów chuj. <laughs> Dobra.
Druga nagroda, album mojego serdecznego przyjaciela Hellfielda.
Tak to ja. A proszę bardzo.
<laughs>
Proszę bardzo. Tak. To jest album, którego nie trzeba reklamować, <laughs> ponieważ jest świetnie wykonany przez wokalistę, który nie umie śpiewać.
To trzeba mieć talent.
<laughs> Nie, słuchajcie, to jest mój solowy album. Oni się śmieją, że go nagrywałem 3 lata, ale ja sobie go tak nagrywałem przy kawce. Moi drodzy, dzięki jeszcze raz serdeczne za odbiór tego albumu.
16 miejsce na Olisie. I tam nawijaliśmy wersy, że kiedyś wlecimy na Olis.
Dokładnie tak.
I budzę się i tam patrzę, jest.
Na ficie jest Mergani, który od lat jest z nami. Pozdro serdeczne Mergani. Jest Erix Produkcja, jest Kubańczyk, jest Zusie i moje serdeczne bratanki Divix Bandura Skun.
Wielkie pozdro.
Więc ten album ląduje również do każdego z 3 paków.
Worek. Ląduje.
O, mamy już tam pół empiku. <laughs> Tam jeszcze Mikołaju.
Ostatnia nagroda małego pakietu jest to smycz.
Uwaga. O, co za design.
Cóż to za gadżet?
Czy możesz mi przytrzymać, kolego?
Czy może tutaj Elfik opowie nam, co tu się dzieje?
Słuchaj to.
Słuchaj to, kolego, patrz na to. To jest taka smyczka, którą normalnie do swoich kluczy i do swojej Bawarii normalnie psz, psz, podpinasz.
W sali crackhouse de la Pologne sombre do mondiento défoncé, czy jak to się godą. To możecie usłyszeć w bitach i jest to tak producencki. Dobra, niech się wszyscy dowiedzą.
Wrzucaj do wora, Mikołaj, bo zaraz to zasmuci.
Mamy do tego wszystkiego jeszcze zestaw wlepeczek. Wlepka główna, proszę bardzo. Wlepka promująca singiel, definicja traper. Wlepka Trap Party Love.
Do mongolskiego czoła. Ponadto mamy dla was nagrodę specjalną, jest tylko w jednym pakiecie i to jest koszulka z nowej kolekcji. Podaj Mikołajowi, bo
Dobrze?
Tutaj mamy pomagiera świętego Mikołaja.
I tak, Mikołaj nie może tyle chodzić. Troszkę go łupie wątroba.
Stopa cukrzycowa go ogranicza.
Wali w palnik od lat. <laughs> Sinaloa. Kokaina. Inspirowana jedną z największych organizacji w Ameryce Łacińskiej. Pierwszy raz w historii tej marki jest to koszulka z nadrukiem po obu stronach.
Dwustronna. Kartel number one. Brawo, Sinaloa! Zapraszamy was do brania udziału w tej wspaniałej świątecznej zabawie.
Trzy pakiety w jednym. Oprócz płyt i wlepek smyczki jest jeszcze ta koszulka. Wbijacie się w komentarz tutaj, zostawiacie like na filmie, zostawiacie komentarz, im bardziej kreatywny, tym lepiej i my wybieramy z wszystkich tych komentarzy trzy osoby, trzech kartelowiczów, które dostają te oto wory.
Saint Chopper, Saint Chopper, Saint Chopper, Saint Chopper, Saint Chopper przynosi mi pod choinkę grubego bata.